Witam Was wszystkich serdecznie, mordeczki moje kochane. Spójrzcie na ten wspaniały uśmiech na twarzy. Co to oznacza? O, może to oznaczać tylko jedno, że będę na BodyPower. Jestem podekscytowany i naprawdę bardzo zadowolony, że będę mógł z Wami porobić przypineczki, popozować do zdjęć, co z niektórymi się pewnie porównać, bo też pewnie tacy będą. No w tamtym roku byli tacy moi fani, którzy chcieli porównać formę. Ja się niczego nie boję, mam nadzieję, że będziecie wyglądać lepiej ode mnie. Zresztą zawsze życzyłem Wam, żebyście wyglądali lepiej ode mnie. Będziemy się porównywać, robić przypineczki, zdjęcia, wszystko, wszystko. Także zapraszam wszystkich serdecznie z tego miejsca, bardzo podekscytowany, zadowolony. Zapraszam Was wszystkich na BodyPower. To będzie jedenasty, nie ta sobota, tylko następna oczywiście, na stanowisko numer dziewiętnaście. Stanowisko firmy Asylum Labs. Bardzo mocne, bardzo przyjemne przedtreningówki, będzie można sobie spróbować. Także naprawdę wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. Będzie można sobie porozmawiać. Mam do Was jedynie prośbę. Proszę nie mówić do mnie na pan, a więc proszę nie mówić, czy możemy sobie z panem zrobić zdjęcie. Ja mam na imię Patryk, a więc e, wystarczy podejść i powiedzieć, robimy sobie zdjęcie, przypineczka Patryk, coś w tym stylu. Proszę nie mówić do mnie pan, bo panem jeszcze nie jestem. Jak będę panem, to wam powiem, a więc otwarcie podchodzisz, robimy sobie zdjątko. Jeżeli masz mi coś do zarzuce-, zarzucenia, jeżeli nie podoba ci się mój content, który mam na kanale, bądź gdzieś tam w social mediach, podejdź, powiedz. Muszę wam powiedzieć taką ciekawostkę, że rok, rok dwa tysiące osiemnasty podszedł gościu i mówi, że nie za bardzo mu się podoba to, co robię na kanale i sobie fajnie porozmawialiśmy otwarcie, wyjaśniliśmy sobie to w cztery oczy, jak mężczyzna z mężczyzną i naprawdę taki spokojny gościu i mówi: Patryk, jakbyś zmienił ten content, to, to by było troszeczkę lepsze, tutaj jesteś bardziej otwarty do ludzi, a więc no, jeżeli masz mi coś po prostu do ża- zarzucenia, jeżeli coś Ci się nie podoba w mojej działalności na YouTube, czy tam na Facebooku, czy na Instagramie, podejdź, porozmawiamy sobie. Naprawdę nie ma czego się bać. Ja będę stał bez koszulki, wiecie, że formę mam kosa. Zostało do zawodów, ile zostało do zawodów? Dwa tygodnie. No to formę muszę mieć kosa, prawda? A więc zapraszam. No może odwodniony nie będę, ale mam nadzieję i z całego serca Wam życzę, żeby przyszedł ktoś, kto mnie pokona formą, albo chociaż porównamy tą formę i będzie podobna do mojej. Obiecaliście mi to w dwa tysiące osiemnastym na BodyPower, powiedzieliście: Patryk, e, Na następny rok będę wyglądał tak jak ty. No to mam nadzieję, że co niektórzy spełnią te swoje obietnice. Ale naprawdę jestem tak szczęśliwy, tak zadowolony, że będę mógł z wami porozmawiać. A więc jeszcze raz. Stanowisko numer dziewiętnaście jest jedenasty sobota, więc następna sobota, nie ta sobota, tylko następna. jedenasty stanowisko numer dziewiętnaście, firma Asylum Labs BodyPower dwa tysiące dziewiętnaście. A więc każdego roku z rzędu jestem dla Was. Dla Was to robię, bo przed zawodami będę wyczerpany. I jak przegram te zawody, to przegram przez Was. Przez Was. Ale wszystkich serdecznie naprawdę zapraszam. Im więcej wam przyjdzie, i im więcej przyjdzie moich fanów, moich widzów, będę bardziej zadowolony. Mimo tego, że będę na pewno bardzo mocno zmęczony, bo te przypinki mnie sporo kosztują. A może nawet się odwodnię dla Was. A może nawet się dla Was odwodnię. Na razie, cześć, pozdrawiam. Do zobaczenia na BodyPower dwa tysiące dziewiętnaście. Przypineczka. Bum, łapa siedzi.